Okazuje się, że wszystkich nas otaczają niewidzialne istoty. A teraz prócz nich wszędzie są jeszcze Pokemony. O! Gengar! Ale mam szczęście. Witam w kolejnym wspaniałym odcinku Koszmarnej Piątki. Tak jak w czasach mojej młodości, w ostatnim tygodniu świat oszalał na punkcie Pokemonów. Jest! Nareszcie mogę zrobić o nich odcinek. A nie wiecie, jaka to przyjemność, bo świat tych słodkich stworków jest, jak się okazuje, pełen dziwnych i niepokojących rzeczy. Oto przed wami 5 mrocznych faktów o Pokemonach. Fakt numer 1. W świecie Pokemon ludzie jedzą Pokemony. Tak, ta relacja nie opiera się tylko na przyjaźni i wspólnych przygodach, jak próbował przekonać nas Ash. Choć może cały ten świat to tylko wytwór jego wyobraźni. Ludzie w świecie Pokemon nie tylko wykorzystują te stworki do walki, ale też konsumują mięso niektórych z nich, tak jak my konsumujemy mięso zwierząt. W Pokédexie znajdziemy wzmiankę, że Farfetch'd, tak, ta kaczka z porem, prawie całkowicie wyginęła, bo da się z niej zrobić przepyszny posiłek. A w wersjach Gold i Silver zła organizacja Team Rocket planowała zarabiać krocie na sprzedaży innego przysmaku – ogonów Slowpoke'ów. Tak, tych Slowpoke'ów, które podobno wiedzą wszystko i to przez zbyt dużą ilość bodźców są tak powolne. Wiedzą wszystko. Fakt numer 2. Inspiracją dla wielu Pokemonów były często dziwne i mroczne stwory z legend z naszego świata. Dla przykładu z japońskiego folkloru mamy tutaj Drowsiego, który przypomina nadnaturalną istotę nazywaną Baku, która pożerała ludzkie sny i była trochę podobna do tapira. Ninetalesa, który bazuje na legendarnym, ziejącym ogniem lisie o 9 ogonach, czy Jinxa, który prawdopodobnie jest nawiązaniem do Yama-Uby, zjawy, która wabi zbłądzonych w górach wędrowców do swojej chaty, by tam ich zjeść. Z legend z innych części świata znajdziemy tutaj też na przykład Zapdosa, który jest niezwykle podobny do ptaka piorunów z południowoamerykańskich wierzeń, czy Golurka, który wyglądem przypomina praskiego golema. Fakt numer 3. Pokédex jest pełen mrocznych wpisów o Pokemonach. Powstało już mnóstwo creepypast o tych kieszonkowych potworach, poczynając od opętanych wersji gry po słynną muzykę z Lavendertown, która doprowadzała graczy do szaleństwa. Trudno się dziwić, jak nawet najbardziej podstawowe źródło informacji o Pokemonach w grze, Pokédex, jest pełen niepokojących i dziwnych wpisów o Pokemonach. Wchłonięte dusze zasilają jego złowrogi płomień. Często przebywa przy szpitalach, wyczekując zgonów. Jeśli napotkasz go unoszącego się w ciemnościach, nie podchodź.
Pokemon ten będzie próbował cię polizać swym językiem i skraść twoje życie. To lalka, która stała się Pokemonem z żalu, że została wyrzucona. Szuka dziecka, które się jej pozbyło. Nosi na głowie czaszkę swojej martwej matki, przez co nikt nie wie, jak wygląda jego twarz. To naprawdę nie brzmi jak coś, co powinno się znaleźć w grze dla dzieci, bo może to nie do końca jest gra dla dzieci. O, drugi Gengar! Mroczny fakt numer 4. Światem Pokemon rządzą wielkie korporacje. I nie, nie, nie mówię tutaj o tych małych organizacjach przestępczych, które co jakiś czas wchodzą naszemu bohaterowi w drogę. Sytuacja wygląda o wiele, wiele gorzej. Bo zastanawialiście się kiedyś, skąd biorą się na przykład pokebole? Oczywiście w grze pojawiają się pojedynczy, mali producenci pasjonaci, ale pokemarty z reguły zaopatrywane są przez jedną wielką korporację. W Kanto i Johto jest to Sleep Company, która wydaje się tam największym i całkowicie dominującym wytwórcą technologii związanej z Pokemonami. To ta jedna firma produkuje wszystko od Pokeboli po TM i HM-y. To ona ustala ceny, to jej naukowcy opracowują nowe technologie. Jedna decyzja zarządu tej wielkiej korporacji i cały region pogrążyłby się w chaosie. I ostatni fakt, mój ulubiony. W świecie Pokemon po śmierci możesz stać się Pokemonem. Znaczy nie tylko po śmierci, czasem po prostu możesz obudzić się Pokemonem, jak ten chłopiec, który zamienił się w kadabrę. Ale istnieją co najmniej dwa Pokemony, które są ewidentnie duchami zmarłych ludzi. Pierwszy to Yamask, noszący przy sobie maskę, która była jego twarzą, gdy jeszcze był człowiekiem. A drugi to Phantump, który ma być pniakiem opętanym przez duszę dziecka, które zgubiło się i zmarło w lesie. Bo wiesz, czasem w świecie Pokemon śmierć to nie koniec. To początek. Początek twojego treningu pod okiem z reguły małoletniego trenera. A ty grałeś kiedyś w Pokemony? Jeśli tak, to w które wersje? Napisz w komentarzu. Na przykład ja dawno, dawno temu, jeszcze na ekranie bez podświetlenia grałem w Red i Blue i Gold i Silver. A teraz oczywiście gram w Pokemon Go. O, Gengar! Ale zaraz. Czemu ja cię widzę bez używania telefonu?